Krokodyle ze swoim wbudowanym pancerzem, ogromnymi rozmiarami, potężnymi szczękami i dość złowrogim uśmieszkiem są jednymi z najbardziej wrednych stworzeń w całym królestwie zwierząt. I trzeba przyznać, że świetnie sobie na tą reputację zapracowały. Powiedzieć, że są dość zapalczywe, to spore niedopowiedzenie. Niektóre z nich, jak na przykład krokodyl różańcowy, uchodzą często za jedne z najbardziej agresywnych zwierząt na świecie. A skoro już ustaliliśmy, że krokodyle są przerażające, chcę, żebyście pomyśleli też o innym zwierzęciu, które większości z was wydawać się będzie równie straszne. Podpowiedź też jest związane z wodą. Chodzi mi oczywiście o rekiny. Statystycznie nie są one tak wredne jak krokodyle, przynajmniej wobec ludzi, ale uwierzcie mi, potrafią być przerażające. Wystarczy spojrzeć na tego, albo tamtego, albo jeszcze kolejnego. No chyba łapiecie, o co mi chodzi. I mam dla was nieprzyjemną wiadomość, bo te dwa koszmary można spotkać czasem w określonych środowiskach pływających zaraz obok siebie. A w jednym kraju można nawet zobaczyć, jak wspólnie ucztują na wielorybach. Australia jak zawsze nie zawodzi. To oczywiście nie brzmi najlepiej, ale mogłoby być gorzej. Jak? No cóż, bo w przeciwieństwie do lwów i tygrysów nie musimy się martwić, że krokodyle i rekiny połączą się w jakieś dziwaczne hybrydy. Już same rekiny są wystarczająco straszne, więc wyobraźcie sobie coś w rodzaju rekinokrokodyla. Ja chyba podziękuję. Na szczęście z taką fuzją nigdzie się nie spotkamy, ale jak się domyślacie, kiedyś takowa istniała. A w każdym razie matka natura była bardzo blisko stworzenia takiej prawdziwej kombinacji dwa w jednym. W rzeczywistości ponad sto milionów lat temu istniała cała grupa drapieżników, którą najlepiej podsumowuje ich uroczy przydomek – rekinokrokodyle. Oficjalnie noszą jednak inną nazwę – talatozuchy. I choć ta nazwa sugeruje, że były jednocześnie rekinami i krokodylami, oczywiście nie było tak. To przeczyłoby zasadom natury. Technicznie były więc tylko jednym z tych stworzeń, a dokładniej tym drugim. Talatozuchy klasyfikowane są obecnie jako klad pradawnych krokodylomorfów, które pojawiły się we wczesnej Jurze. Mimo że nie były prawdziwymi krokodylami w takim sensie, w jakim rozumiemy to słowo dziś, to były dalekimi kuzynami tych, które można spotkać nad Nilem. Oczywiście nie były jedyną grupą starożytnych krokodylomorfów, ale to właśnie one, na nieszczęście innych zwierząt, postanowiły wprowadzać się do środowisk wodnych dużo częściej niż ich krewni, otwierając nową, wyjątkową drogę ewolucyjną. W jej trakcie wiele gatunków stało się całkowicie wodnymi drapieżnikami morskimi, które w okresie jurajskim rozprzestrzeniły się zadziwiająco szeroko w ciepłych, tropikalnych wodach, wówczas bardzo obfitych.
W tych piekielnych już wodach wiele z nich stało się szczytowymi drapieżnikami, odgrywając podobną rolę, jaką dzisiaj pełnią rekiny. Ale bądźmy szczerzy, samo zamieszkiwanie wód to trochę za mało, by zasłużyć na miano rekinokrokodyli. Wyobrażam sobie, że spodziewaliście się czegoś znacznie bardziej rekiniastego. Zanim jednak wyłączycie ten film z rozczarowaniem, musicie wiedzieć, że po prostu nie wszystkie talatozuchy były rekinokrokodylami w pełnym znaczeniu tego określenia. U niektórych prawdziwa była tylko ta krokodyla część przydomka. Było to głównie wynikiem wielkiego podziału w tym kladzie, w którego skład wchodzą dwie superrodziny: Teleosauroidea i Metriorhynchoidea. Może te nazwy nie wydają się dla Was istotne, ale są bardzo ważne, ponieważ pokazują najlepszy przykład różnicy między pójściem drogą ewolucji dobrze znaną, a tą, którą nikt wcześniej nie kroczył. Pierwsza superrodzina, Teleosauridea, trzymała się sprawdzonych schematów właśnie. W niektórych przypadkach były związane z morzem, ale nie były dobrze przystosowane do życia w oceanie. To zjawisko powtarzało się już w historii Ziemi. Inne grupy również potrafiły przemieszczać się w słonej wodzie, ale w większości zachowywały klasyczny kształt i cechy krokodyli, czyli nie wyróżniały się jakoś szczególnie. Nie znaczy to jednak, że nie mogły być interesujące albo budzące grozę, bo mogły osiągać naprawdę ogromne rozmiary. Najlepszym przykładem jest Machimozaur, najpotężniejszy z teleozaurów i największy znany krokodyl z okresu Jury. Dorastał do długości równej dwóm średniej wielkości samicom żyraf ustawionym jedna na drugiej. Ważył ponad trzy tony i naprawdę nie wyglądał na przyjemniaczka. Oczywiście miał szczęki idealnie dopasowane do reszty swojego przerażającego wyglądu. Zęby były specjalnie przystosowane do chwytania i miażdżenia dużych ofiar, głównie biednych żółwi. Ale okazjonalnie wygląda na to, że i dinozaury kończyły w jego paszczy. W jednej formacji znaleziono kości zauropoda ze śladami pogryzienia przez machimozaura. Możliwe więc, że nawet największe zwierzęta lądowe na Ziemi nie mogły spokojnie pójść na plażę bez obaw o starcie z jurajskim odpowiednikiem szczęk. No ale niestety to nie machimozaur był tym najstraszniejszym potworem, ani żaden inny teleozaur, bo prawdziwe rekino-krokodyle to Metriorhynchoidea. Grupa, która postanowiła wyrzucić podręcznik ewolucji przez okno i wyruszyć w podróż, na którą nie zdecydował się żaden krokodyl wcześniej ani później, przystosowując się idealnie do życia w morzu. W rzeczywistości spośród wszystkich archozaurów, czyli ptaków, krokodyli, dinozaurów nieptasich i tak dalej, to właśnie one były zdecydowanie najlepiej przystosowane do wody, osiągając punkt, w którym praktycznie przestały nawet przypominać krokodyle. Ten level up nie nastąpił oczywiście z dnia na dzień, lecz rozwijał się stopniowo przez miliony lat. Zaczął się jednak dość wcześnie, jakieś sto osiemdziesiąt milionów lat temu, napędzany rosnącym poziomem mórz, coraz wyższymi temperaturami i brakiem rekinów, które wówczas chwilowo nie dominowały w łańcuchu pokarmowym.
Dzięki temu przodkowie krokodyli mogli opanować morza i zająć ich miejsce, głównie wokół łańcucha wysp, które później uformowały Europę. Zapewne nie jest to miejsce, z którym kojarzyłyby się morskie krokodyle, ale jednak to właśnie tam ta rodzina przeszła swoją niesamowitą przemianę. Zaczęło się od ogonów, które stopniowo zmieniały się z zaokrąglonych zakończeń w płetwy przypominające ogony rekinów, zwiększając powierzchnię i dając im większą siłę przy każdym machnięciu. Równocześnie ich przednie i tylne kończyny stopniowo traciły mięśnie, wydłużały się i zwiększały powierzchnię, a w niektórych przypadkach całkowicie przekształcały się w płetwy, co było absolutnym ewenementem wśród archozaurów. A to jeszcze nie wszystko. Te zwierzęta pozbyły się czegoś, co dziś uważamy za oczywistość u krokodyli. Pancerza, a konkretnie osteoderm i łusek. Wydaje się, że inspirowały się swoimi współczesnymi kumplami, ichtiozaurami i plezjozaurami, wykształcając gładką, pozbawioną łusek skórę. Może się to wydawać złym pomysłem, bo wyrzucili całkiem niezły naturalny pancerz do kosza, ale nowa skóra miała ogromną zaletę. Zmniejszała opór w wodzie. A w oceanie czasem lepiej postawić na prędkość niż defensywę jako taką, zwłaszcza gdy samemu jest się drapieżnikiem. Ostatecznie te zwierzęta były tak znakomicie przystosowane do pływania, że paleontolodzy powątpiewają, czy w ogóle były zdolne do poruszania się po lądzie. Co więcej, ich budowa kostna wskazuje pośrednio, że mogły rodzić pod wodą, całkowicie rezygnując ze składania jaj na lądzie. Może nie brzmi to aż tak dziwnie, ale w rzeczywistości było, bo oznaczało to, że były jedynymi znanymi archozaurami, które tak robiły. Oczywiście w porównaniu ze swoimi krewnymi były dość odjechane, ale zachowały pewne klasyczne cechy, jak na przykład drapieżny tryb życia i potężne szczęki, dzięki czemu naprawdę zasłużyły na miano rekinokrokodyli, a także swoje inne przydomki, na przykład morskie krokodyle. Nie powinno was zdziwić, że przekształcenie się krokodyla w superpływaka, który nie musi wracać na ląd, to ogromna przewaga. Dość szybko członkowie tej grupy rozprzestrzenili się więc nie tylko po większości Europy, ale też dotarli na zachodnią półkulę, zasiedlając różne rejony obu Ameryk. Tam zamieszkiwały otwarte wody z dala od brzegu, tak zwaną strefę otwartej toni wodnej, gdzie życie morskie może swobodnie przemieszczać się w dowolnym kierunku. I nie chodziło tylko o zasięg, ale też o zagęszczenie. W wielu środowiskach można było znaleźć wiele gatunków tych zwierząt jednocześnie. Im więcej, tym weselej. Znamy nawet formację Kimmeridge Clay w Anglii, w której pływał nie jeden czy dwa gatunki, ale aż sześć. To sporo różnych krokodyli jak na jedną miejscówkę. I jeśli zapomnieliście, mówimy cały czas o Jurze, a więc w tych wodach żyły także plezjozaury, pliozaury, ichtiozaury, rekiny i inne drapieżne ryby. Dodanie do tego sześciu rekinokrokodyli wydaje się być dla pozostałych zwierząt po prostu niesprawiedliwe.
A co gorsza, obfitość tych morskich krokodyli wcale nie utrudniała im życia, tylko życie sąsiadów. Zamiast konkurować, postanowiły ładnie podzielić się niszami. Każdy gatunek specjalizował się w zabijaniu czegoś innego. Specjalizacja ta przejawiała się głównie w dwóch aspektach: rozmiarach ciała i zębach. Na jednym końcu spektrum były mniej groźne rekinokrokodyle, jak na przykład racheozaur, które w porównaniu z innymi nie były duże. Ten rodzaj osiągał maksymalnie około metra i pięćdziesięciu dwóch centymetrów, czyli rozmiar sporego niszczuka krokodylowego. Nie chcielibyście na niego trafić, ale nie byłoby to końcem świata, a i sam krokodyl raczej nie byłby wami zainteresowany. Jego pysk był bowiem wąski i smukły, podobny do pyska niszczuków, przystosowany do chwytania mniejszych ofiar, takich jak ryby, a czasem także skorupiaki czy głowonogi. To szczególnie ciekawe, bo większość krokodyli nie może jeść głowonogów. Są zbyt słone i prowadziłyby do odwodnienia. Ale jako gatunek morski, racheozaur, podobnie jak jego krewni, miał gruczoły solne, które pozwalały mu bez problemu jeść głowonogi, a nawet w pewnym sensie pić wodę morską. Z zapisów kopalnych wiemy, że racheozaur zamieszkiwał subtropikalne wody u wybrzeży dzisiejszych Niemiec w Jurze, ale metriorhynchidy o podobnych rozmiarach występowały też w wielu innych miejscach, zapewniając rybom na całym świecie przykrą atrakcję w formie bycia ściganym przez rekinokrokodyle. I w zasadzie tych mniejszych przedstawicieli można by wrzucić do jednej kategorii zjadaczy ryb, bo właśnie do tego się ograniczali. Ale nawet w tym zakresie dało się przekroczyć granice. I tu na scenę wchodzi Metriorynch. Jeśli jesteście zagorzałymi koneserami paleontologii, to jest spora szansa, że już kiedyś natknęliście się na tego gościa. Zanim jednak do tego przejdę, powiem tylko, że był to zdecydowanie duży przeskok w porównaniu z poprzednimi gadzinami. Dorosłe osobniki osiągały bowiem już maksymalnie około trzy metry. Wciąż miały jednak smukłą sylwetkę i pysk przystosowany głównie do polowania na ryby. To nie znaczy jednak, że nie radziły sobie z naprawdę dużymi ofiarami. W jednym przypadku odkryto skamieniałość, która dowodzi, że Metriorynch nadgryzł skrzela Leedsichthysa. A to jest, no cóż, dość imponujące, bo Leedsichthys to największa ryba nienależąca do rekinów, jaka kiedykolwiek żyła. A jak duża była? No cóż, około czterdzieści pięć ton i szesnaście i pół metra długości od głowy do ogona, czyli mówimy o rybie wielkości kaszalota. Jasne więc, że Metriorynch miał spory apetyt, choć nie wiemy, czy żywił się padliną, czy po prostu skorzystał z okazji, by dobić umierającego osobnika. Tak czy inaczej, warto pamiętać, że nawet jeśli coś głównie poluje na ryby, to nie znaczy, że powinniśmy czuć się w jego towarzystwie bezpiecznie.
Mimo wszystko wolałbym spotkać Metrioryncha niż kolejną ewolucję rekinokrokodyli, bo od tego momentu zaczęły pojawiać się nowe cechy i nie były to dobre wieści. Mianowicie więksi przedstawiciele zaczęli rozwijać szersze, potężniejsze szczęki i zęby śmiertelnie niebezpieczne dla wszystkiego, nie tylko dla ryb. Były one bocznie spłaszczone, często ząbkowane i dzięki temu mogły wchodzić w ciało ofiary niczym nóż w masło. Najlepszym przykładem Metriorynchida z tej klasy był Dakozaur, prawdopodobnie najsłynniejszy z całej grupy i nie bez powodu. Był niepokojąco powszechnym widokiem w Jurze i we wczesnej Kredzie, pojawiając się na trzech kontynentach. W Europie, Ameryce Północnej oraz Południowej. Wszędzie tam był prawdziwą plagą. Od tego momentu spotkanie z rekinokrokodylem oznaczało niemal pewną śmierć, bo dakozaur z całą pewnością byłby wami zainteresowany i w stu procentach zdolny, by was wypatroszyć. Dorastał bowiem do pięciu metrów, czyli rozmiaru dużego żarłacza tygrysiego, a jego zęby także były podobnego kalibru. Były też bardzo podobne do zębów pewnych dinozaurów. W rzeczywistości, gdy paleontolodzy po raz pierwszy odkryli te zęby, myśleli, że znaleźli kolejnego megalozaura, a nie morskiego krokodyla. Te zęby w połączeniu z potężnymi szczękami dawały dakozaurowi możliwość polowania na ofiary znacznie większe od jego samego. Uważa się, że mógł atakować nawet Kaipulizaura, sporego ichtiozaura, który dorównywał rozmiarami ogromnemu żarłaczowi białemu. Choć trudno powiedzieć, czy żywił się głównie nim. Dakozaur uchodzi często za hiperdrapieżnika, który po prostu pożerał wszystko, co tylko udało mu się złapać. Plezjozaury, ryby, rekiny, pterozaury, jeśli zapuściły się zbyt blisko tafli wody, a nawet przedstawicieli własnego gatunku. Paleontolodzy są zdania, że dakozaur był jednym z najgroźniejszych drapieżników w swoim środowisku i był też prawdopodobnie drapieżnikiem szczytowym. I mimo że wspomniałem na razie tylko o dakozaurze, to nie był on jedynym zagrożeniem czyhającym w tamtych wodach. Istniało bowiem wiele innych średnich i dużych metriorynchidów, które także siały grozę. Między innymi Agiozaur, Suchodus czy Tyrannoneustes. Można wręcz powiedzieć, że te gady były jeszcze groźniejsze niż dakozaur. Agiozaur może nie był większy, ale miał największe zęby w całej rodzinie, porównywalne do niektórych megateropodów, takich jak Carcharodontozaur, mimo że ten był od niego nawet dziesięciokrotnie cięższy. Tymczasem Tyrannoneustes i Suchodus dorastały do ponad pięciu metrów i miały zęby o ostrym, nożowatym kształcie, przypominając nam wszystkim, że rekinokrokodyle były zaprojektowane do polowania na wszystko. Nieważne, czy było mniejsze czy większe od nich samych. Co ciekawe, nie wszystkie większe metriorynchidy zainwestowały swoje punkty rozwoju w zęby. Przynajmniej nie w takim samym stopniu. Część z nich balansowała między byciem wyspecjalizowanym rybożercą, a zabójcą gigantów. Najlepiej pokazuje to przykład Torvoneustesa, który uchodzi za formę przejściową między bardziej rybożernymi morskimi krokodylami a hiperdrapieżnikami.
Miał długie, masywne ciało, porównywalne do żarłacza białego, a jego zęby były masywniejsze niż u większości innych rekinokrokodyli, ale pysk pozostawał stosunkowo wąski, a uzębienie było liczniejsze niż u innych. To sugeruje, że dbał o uzupełnianie codziennej dawki kwasów omega trzy, bo w końcu im więcej zębów, tym większa szansa na schwytanie zwinnych ryb. Ale proszę, moi drodzy podróżnicy w czasie, nie myślcie, że skoro lubi ryby, to że można by do niego podpłynąć. Najpewniej nie gardził też zdobyczą większą od nich. A jeśli potrzebujecie więcej powodów, by się do niego nie zbliżać, to wiedzcie, że największe znalezione przez nas okazy Torvoneustesa nie były jeszcze osobnikami dojrzałymi. Co oznacza, że potrzebowalibyście przysłowiowej większej łodzi, ale i tak mielibyście problem, bo jedno z badań wykazało, że mógł dorównywać rozmiarami plezjozuchowi. A jeśli ta nazwa nic wam nie mówi, to powiem tylko tyle. Plezjozuch był absolutnym gigantem i przez czterdzieści milionów lat pozostawał największym metriorynchidem w całej historii. Pojawił się pod koniec Jury, pływał gdzieś między Anglią a Hiszpanią i należał tam do największych drapieżników całego ekosystemu. Dorastał do ośmiu metrów. Trudno wyobrazić sobie morskiego krokodyla z płetwami, który osiągałby takie rozmiary, więc spróbujcie raczej wyobrazić sobie, że ściga was coś wielkości orki, wyglądające jak krokodyl pozbawiony łusek, ale za to z płetwami bocznymi i ogonem zakończonym jeszcze jedną płetwą. No niezbyt przyjemna wizja. Nie trudno się domyślić, że plezjozuch nie był łagodniejszy od swoich krewniaków. Był wyposażony we własną piekielną paszczę pełną dziesiątek dużych, zakrzywionych, masywnych zębów, zdolnych do zadawania druzgocących ugryzień, które wyrywały ogromne płaty mięsa i powodowały gwałtowną utratę krwi oraz oczywiście szok. Jednym z powodów, dla którego jego ugryzienia były tak śmiercionośne, nie były ostre zęby, a jego czaszka, która nawet jak na krokodyla była absurdalnie mocna, gęsta i masywna. Tak, wiem, ciągle mówimy o synonimach. Wielkie, mocne, ogromne, potworne, ale po prostu chcę podkreślić, że był to grubasek, którego nie chcielibyście spotkać w żadnych okolicznościach. Nawet gdybyście trzymali dystans, to wciąż byłaby to sytuacja beznadziejna, bo plezjozuch mimo swojej masywności był też demonem prędkości, z wydłużonymi płetwami i dość sporym ogonem. Wszystko to sprawiało, że ten morski krokodyl znajdował się na absolutnym szczycie łańcucha pokarmowego, a nawet jeszcze wyżej, bo wydaje się, że plezjozuch ewoluował w taki sposób, by móc polować nawet na te stworzenia, które zwykle były nietykalne, czyli inne morskie gady. Choć dziś nie kojarzymy ich z tym tytułem, to w okresie jurajskim gady morskie były absolutnymi królami oceanu, rządząc niemal wszędzie i przyjmując różne kształty i rozmiary. Od plezjozaurów przez pliozaury, ichtiozaury, aż po inne telatozuchy. Niektóre były gigantyczne. Część należała do drapieżników szczytowych, a ogólnie życie dla tej grupy było porównywalnie beztroskie.
A jednak dla plezjozucha wszystkie te gady morskie były po prostu kolejną przekąską. I domyślamy się, że być może miał on nawet przewagę nad innymi drapieżnikami szczytowymi swojego regionu. Tak naprawdę jedyną grupą, która mogła stanowić dla większych metrorynchidów realne wyzwanie, były pliozaury, które mogły być nieco dłuższe i cięższe, ale i ich nie należy przeceniać. Wystarczy tylko spojrzeć na te zęby. I ostatecznie w sumie około siedemnaście rodzajów współrządziło oceanami przez dziesiątki milionów lat. I to pomimo obecności pliozaurów, z czego niektóre, jak na przykład dakozaur, cieszyły się panowaniem trwającym ponad dwadzieścia milionów lat. Oczywiście dziś, nawet jeśli dobrze się rozejrzymy, to nie ma już żadnych krokodyli z płetwami pływających w otwartych morzach. Na szczęście. Ale rodzi się pytanie, gdzie one wszystkie zniknęły? Bo jak właściwie coś tak potężnego w ogóle mogło wyginąć? Mówimy przecież o wodnych rekinokrokodylach. I tu tkwi problem. Nie do końca wiemy, jak doszło do ich zagłady. Jedyne co wiemy to, że gdzieś we wczesnej kredzie grupa ta zniknęła, a najmłodszy znany jej przedstawiciel, geozaur występujący na trzech kontynentach, wymarł około sto trzydzieści sześć milionów lat temu. Choć żadnych przełomów w badaniach nad ich wymarciem nie dokonano, istnieje kilka hipotez tłumaczących upadek tej wyjątkowej rodziny. Pierwsza wskazuje winowajcę dobrze nam już wszystkim znanego – matkę naturę. Na granicy Jury i Kredy Ziemia doświadczyła regresji mórz, co miało doprowadzić do załamania różnorodności metriorynchidów. Potem, gdy były już nieco pokiereszowane, dostały dwa kolejne ciosy – zmiany klimatu oraz przebudowę składu biotycznego oceanów. W efekcie ich populacja znajdująca się w sporych kłopotach stopniowo zanikała. Jednak fakt, że przetrwały do początku wczesnej kredy, choć niezbyt długo, sprawia, że niektórzy badacze sądzą, iż sama granica Jury i Kredy nie była jeszcze wyrokiem ostatecznym. Stąd druga hipoteza, która ironicznie dotyczy tego, co kiedyś było w ich menu. Ryb. Konkretnie chodzi o doskonałokostne, które właśnie w tym czasie zaczęły gwałtownie się różnicować. To stanowiło realny problem dla wielu rekinokrokodyli, które nie nadążały za ewolucją swojej ofiary. Także dosłownie zostały potraktowane taką kartą odwrócenia kolejki w UNO. A żeby było gorzej, w ostatnich dniach ich istnienia na scenę wkroczył nowy przeciwnik, który dla wielu oznaczał koniec marzeń o przetrwaniu. Mozazaury. Były one bardzo podobną, ale ulepszoną wersją rekinokrokodyli, co źle wróżyło dla naszych potworków, bo to właśnie mozazaury zaczęły przejmować władzę w oceanach. Najwyraźniej ta inwazja krokodyli dwa kropka zero była dla nich zbyt dużym ciężarem i ostatecznie okazała się ich zgubą, kończąc długi, a jednocześnie jedyny okres w historii, gdy wodami rządziły hybrydy rekinów i krokodyli.
Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale, jak choćby tego o samym panowaniu mozazaurów, jako taka kontynuacja tego, o czym mówiliśmy dziś. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.